A jakie jest wasze ulubione danie, ale tylko...
Dupy. No, teraz możesz dokończyć, młody.
E, ulubione danie z dzieciństwa, które jecie do teraz?
Dupy.
Jezu, sok pomarańczowy z miąższem jest tak O P.
No, w byciu ch**em chyba.
<laughs>
To ja tu wyjątkowo jestem po stronie młodego.
Mam jednego, który do nas strzelał.
Maticzko, czy jakoś tak?
Nie wiem. O, ty, plecy mamy!
Oła, plecy mamy!
Strzela do ciebie.
A niech se strzela, nie trafi. Trafił. <laughs> Janek, podnieś mnie proszę. Muszę zapierdolić kogoś, to jest kurwa personal vendetta.
Idę.
Ten obok mnie, ten obok mnie, snajper. Zapierdol go. Gnój podbiegł i mnie po prostu z noża zabił.
Ej, bo F nam przejmują. Co się dzieje?
Dziękuję.
O, będzie gnębiony jak, jak to po...
Idę go, idę go kurwa stwerkować. Znaczy, y, steabagować, sobie pierdolę, steabagować.
Co zrobić? <laughs>
E, idę T przejąć. T jak dupa.
O, oznaczony kolega, namierzanie. Pyk.
Twoja kobieta cię namierza.
Twoja kobieta cię namierza.
Jezus, ale throwback. Chyba czołg.
Rodzi się laską taką pięć na dziesięć. To już, już, już jest później G w życiu.
Tak, czołg.
Skąd oni tam ziomal jest?
Już się da, no. Już da się z tego robić biznes ogółem.
Jeszcze jak na siłownię zaczniesz chodzić i się wyrobi. Nie mówię jakoś super, ale tak dobrze, że wyglądasz. Jak wyróżnisz się na tle...
Potem nawet jak na jakąś taką podstawową plastykę masz siano, jeju, człowieku. Żeby wiesz, nie wiem, usta zrobić, coś takiego. Niesamowite, jak czasem bycie laską to jest taki cheat code I R L.
No, przez chwilę chciałem powiedzieć, ej, dlaczego laski tego nie robią, ale w sumie przypomniałem sobie, ile tego gówna jest w internecie, tak myślę, dobra, no nieważne, robią.
No przecież FeetFinder to jest, człowieku.
Co to jest FeetFinder?
To jest, to jest strona typowo dla stópkarzy. Tam masz każdą kategorię
A, czekaj, jak się nazywałeś teraz?
<laughs> FeetFinder.
Okej.
Staraliśmy.
No niestety, takich dwóch nas trochę w dół ciągnęło.
No, młody i Dominik.
Ty chuju jeb...
<laughs> Mieliśmy tylko w ogóle pięć punktów różnicy między sobą.
<laughs> Ty wystarczająco, żeby jebać kolegę z dołu.
Nieważne ile, ważne, że więcej.
O no.
Ja na razie kończę, wiecie panowie.
No trzymaj się, Lisu, w takim razie.
Maj tak się.
Starczy mi. No widzimy się jutro, nie?
Dobrego, widzi...
Do juterka.
Słyszymy się za rok.
Tak, słyszymy się za rok, tak, tak, tak.
<chuckles>
Było miło. Mam nadzieję, że spędzicie jutrzejszy dzień odpowiedzialnie przede wszystkim i ze wszystkimi palcami kończycie ten rok i zaczniecie następny.
Tak.
<laughs> Ktoś tu zamula p***. <laughs>
A przynajmniej do dziesięciu umiem liczyć na palcach.
<laughs>